Żeby nie było zbyt łatwo, jak widzicie, na każdym słoiku mamy takie oto sitko.
Wszystko, co przejdzie przez sitko, może iść na dół.
Tak, no to co przejdzie przez sitko może. Czas na moje kolejne zakręcenie koła fortuny. No nie, co? O co chodzi?
Tym pomysłem wygram ten odcinek.
Natalia, wiem, mam jeszcze lepszy pomysł niż ty. W dzisiejszym odcinku razem z Natalią po raz kolejny nagrywamy słoik X X L Content.
Hej!
Z racji tego, że w końcu w tym mieście mamy mnóstwo śniegu i że odcinki ze słoikiem X X L mega wam się podobają, stwierdziliśmy, że nagramy z nimi kolejny odcinek, w którym pierwsza osoba, która napełni ten słoik roztopionym śniegiem, po prostu wygrywa. Żeby nie było zbyt łatwo, jak widzicie, na każdym słoiku mamy takie oto sitko, a jest ono po to, żeby nie wrzucać śniegu w ten sposób, tylko faktycznie, żeby po prostu je rozpuszczać. W sensie go rozpuszczać, ten śnieg. Do roztapiania śniegu możemy używać wszystkich rzeczy, które są wokół nas, z wyjątkiem rzeczy, które znajdują się na tym kole fortuny. Przykładowo, żeby użyć suszarki, będziemy musieli trafić ją na kole fortuny, którym na zmianę będziemy kręcili co pół godziny. Zanim jednak zaczniemy, strzelcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli u was też już spadł śnieg. I spróbujmy dobić pod tym filmem. Uwaga, uwaga, uwaga. Super mama jesteś. No to jeszcze raz sprawdźmy, ile lajków dobić pod tym filmem, a powinniście dobić tutaj dwadzieścia pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem łapek w górę. Poza tym zróbcie również czary mary i zmieńcie kolor suba z czerwonego na szary, dlatego że przypominam, do końca roku lecimy po półtora miliona subów. Okej, jak widzicie, mamy dziewiętnastą trzydzieści. Każdy z nas ma już swoją własną miskę ze śniegiem. A więc Natalia, czas start, poszło, uwaga. Teraz pytanie, jak najlepiej zacząć? Yy...
Wszystko, co przejdzie przez sitko, może iść na dół.
Tak, no to co przejdzie przez sitko może, ale uwaga.
Dobra.
Kurde, chuchanie jest takie średnie, czekaj, będę trzymał w ręce, będę to nagrzewał, żeby po prostu skapywała woda, o! Spójrzcie tylko na to, widzowie, patrzcie, jak ta woda leci, o tak! A u Natalii jaki sposób?
E, nie wiem, gniecenia takiego małego śniegu, żeby go wyciskać. I teraz jak jest tak mocno mokry, to go trę.
<laughs> Okej. Po co ci łyżka, Natalia?
Bo mi zimno w ręce.
Powiem wam, że póki co... Co ty tam, Natalia, czego tam szukasz?
Ja szukam wyciskacza do cytryny, ale nie mogę znaleźć.
Co? Dobra, niech Natalia sobie szuka, a potem wymyślimy coś lepszego. Powiem wam, że póki co najlepszy sposób to po prostu trzymanie śniegu w dłoniach, bo no pod wpływem temperatury ciała ten śnieg się roztapia. Tyle tylko, że jest mega zimno. Ale minęło póki co dwanaście minut i na chwilę obecną wydaje mi się, że chyba mamy taki trochę remis. Nie widać dokładnie, ile tego jest, ale ty, Natalia, trochę już mamy. Szczerze, jest lepiej niż się spodziewałem, już widać, że tam coś pływa.
Dobra, ja chyba mam jeszcze jeden pomysł, ale nie wiem, czy to się uda.
Jaki?
Lejek. Będę sobie tutaj mieszała i tam mi będzie wpadało.
Lejek? Nie wiem, czy to cokolwiek zmieni.
I jak tam idzie?
Elegancko, patrz jak leci, w ogóle kto ma więcej?
E, niestety ty nawet pomimo mojego śniegu w środku.
Serio?
No.
Yy, za...
Minutę losowanie?
I kto pierwszy losuje?
No klasycznie chyba, co?
Kamień, papier, klasycznie.
A jak?
O, moje ręce, patrz jakie mam już czerwone.
Ej, to może odpocznij chwileczkę.
Nie, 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 <laughs> nie ma... Dobra, może jednak tak, to gramy, dawaj. Trzy, cztery.
Czy ja wygrywam?
Przegrywam. No dobra, mamy dwudziestą. W takim razie klikaj losuj i zobaczymy, co będziesz miała na początek, a będziesz miała... No nie. No nie. W takim razie czas start.
Już?
Tak już? Poszła po suszarkę.
Myślałam, że od podłączenia będzie się liczyło.
Natalia już leci, słuchajcie, a wy pamiętajcie, że suszarka i woda to jest bardzo niebezpieczne połączenie, więc nigdy nie korzystajcie z suszarki blisko wody. O nie, o nie, o nie.
Zobacz, jak to się topi.
Ale szczerze nie idzie jakoś super giga chyba. No dobra widzowie, jednak leci. Zwróćcie uwagę, jaki mamy tu wodospad. Tego tutaj już prawie nie ma. Natalia, połowa czasu za tobą. I nie, przegoniłaś mnie już chyba. Po lewej, słuchajcie, jest Natalii, po prawej jest mój, no i...
Zdecydowanie.
Natalia ma zdecydowanie więcej. Dobra, słuchajcie, ja przyszedłem w takim razie do łazienki. Będę nagrzewał ręce o gorący kaloryfer, żeby po pierwsze troszkę mi odmarzły, a po drugie, żeby mieć ciepłą rękę i szybko, słuchajcie, będę tą ciepłą ręką próbował roztopić. Dobra, uwaga, lecę szybko, lecę szybko tutaj do tego, cyk i... O, dobra, rozpuszcza się, idzie szybciej, zwróćcie uwagę. Okej, drugi kurs. Jeszcze tylko z milion takich i roztopię całość. Okej, biorę kolejny cyk i roztapiamy, ale idzie, ale idzie. No nie, co? Przecież to jest skam, widzowie, ta suszarka.
Ja jestem w szoku, ile z tego leci w ogóle, szok.
Na szczęście Natalia, zostało ci półtorej minuty, ale powiem wam, że mój sposób jest chyba średni, bo no raczej nie do końca zdrowa jest taka różnica temperatur.
Szukaj nowego.
Uwaga, koniec, stop, stop, stop. Spójrzcie na to, no nie, ewidentnie przegrywam. Szkoda mi mojej ręki, bo jak widzicie, no jest już trochę czerwona, więc nie chcę jej, wiecie, narażać na taką zmianę temperatur. Ale słuchajcie, jak widzicie, ja śnieg jeszcze mam, a u Natalii pusto. Bo zwróćcie uwagę, że pod prysznicem mieliśmy taką dużą miskę śniegu i niestety się skończył. Dobra, Natalia poszła po śnieg, ale słuchajcie, wpadłem na genialny, wydaje mi się, pomysł. No dzięki któremu moje ręce nie będą aż tak piekły. Do tego pomysłu, słuchajcie, wykorzystam czajnik, ale oczywiście... Już?
W ogóle tak sypie się...
Co?
Co tu się gotuje?
Yy, nic.
Tak sypie śnieg, że to, co odśnieżałeś przed klatką, jest już zasypane.
No nie gadaj.
No!
Okej, jak widzicie, woda już się gotuje, więc wlewamy ją teraz do tego oto dużego kubka. I teraz w jednej ręce będę trzymał śnieżkę, w drugiej ręce będę trzymał kubek i... O, gorący! I właśnie o ścianie kubka będę roztapiał śnieżkę i całość będzie wpadała do środka.
O nie! To jest za dobre!
No dobra, w takim razie uwaga, zobaczmy, jak to będzie działało. Przykładam i...
Jak to leci!
Chociaż kurde, powiem wam, że myślałem, że będzie trochę szybciej szło. E...
Ale trochę ci po ręku ucieka!
No właśnie, właśnie ucieka mi, czekaj, muszę jakoś to...
No ale powiem ci, że i tak prowadzę i to zdecydowanie, chociaż troszeczkę mnie doganiasz. Za trzy minuty mamy kolejne losowanie.
A ja znalazłem nowy sposób, zobacz, wystarczy, że od dołu, znaczy przykładam od góry kubek i pół kubka nagrzewa mi to, co jest w środku i nie muszę trzymać.
A.
No bo słuchajcie, jest pół do, więc uwaga, teraz ja kręcę i zobaczmy, co będzie, błagam, oby jakaś suszarka, oby suszarka. Nie roztapiaj przez piętnaście minut? Ale w sumie widzowie, jak widzicie, ja zostawiłem na szczęście śnieg u góry, więc nawet jak nic nie robię, to on delikatnie wpada.
Ej, ale w sumie to nie jest trochę oszukiwanie, no bo w sumie ten śnieg ci się teraz roztapia.
No, upewniłem się, jak widzicie, jest nie roztapiaj przez piętnaście minut, czyli no ja nie roztapiam, sam się roztapia. Nie, no nie gadaj, że będziesz tam wkładała i... O, idzie, idzie, to działa. O, Tak średnio bym powiedział chyba.
Nie no, nic to nie daje.
O, no, chyba, chyba twój pomysł jest do bana. No dobra, mamy dwudziestą czterdzieści jeden, więc ja jeszcze cztery minuty muszę czekać, ale zagotuję sobie zaraz właśnie wodę. Cyk, proszę bardzo, żeby była, słuchajcie, jak najcieplejsza. A ty, Natalia, co? Powrót do początku?
Ja teraz robię kulki i na zmianę je wyciskam.
Okej, wybiła dwudziesta czterdzieści pięć, więc minęło piętnaście minut. Sytuacja póki co wygląda, no, nie za ciekawie dla mnie, zwróćcie uwagę. Natalia poszła po świeży śnieg dla siebie, a ja, słuchajcie, wkładam tutaj ten. Słuchajcie, widać normalnie, jak ten kubek się zapada w tym śniegu, że tak szybko się roztapia. Tyle tylko, że coś nie chce lecieć na dole.
Mi chyba też nie działa, ale fajnie wygląda.
Czas na plan awaryjny, czyli to samo, tylko że w misce. I teraz na to kładziemy miskę. Zobaczymy, czy tak się roztopi troszkę szybciej. Jak to, Natalia, idzie coś?
E, jak na razie nie.
No nie gadaj, naprawdę?
Ani kropelka.
Serio? O, z trochę opóźnionym zapłonem, ale mój sposób zaczął działać. Zwróćcie uwagę, jak teraz szybko leci. Czyli po prostu, no, musieliśmy chwilę poczekać, aż to się roztopi i teraz dopiero zaczyna wszystko wpadać do środka. Oho, wybiła dwudziesta pierwsza. Sytuacja na polu bitwy, no jak widzicie, dalej nierówna. U mnie jeszcze troszeczkę kapie z tej miski. No dobra, w takim razie sprawdźmy, co tym razem ma dla nas koło fortuny, a będzie miało... Zamień swoich przeciwnikiem? Tak, czyli ja dostanę twój. Cyk, proszę bardzo, no, no i to mi się podoba. W takim razie, słuchajcie, ja na luziku mogę kontynuować mój sposób. Może on nie jest najszybszy, ale przynajmniej nie jest upierdliwy, nie narobię się przy nim, proszę bardzo, wrzucam ten śnieg. Cyk, to trzeba chwilkę przytrzymać i zaraz będzie można puścić. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o moją robotę, ja się mogę odstresować. I niech sobie kapie. O, patrz jak szybko, widzisz? W międzyczasie, jak i tak widzicie, leci mi samo. Pójdę chyba po nowy śnieg, bo ja już nie mam, Natalia. U ciebie też pusto.
Też pusto.
A, gdybyście zastanawiali się, jak ten śnieg dobieramy, to no mniej więcej tak. Dobra, wróciłem do domu i Natalia podobno wpadła na jakiś genialny pomysł. O co chodzi?
Tym pomysłem wygram ten odcinek.
Co ty tam szukasz w tej sypialni? Blaszka?
Będę piekła śnieg w piekarniku.
Co będziesz robiła?
Będę piekła śnieg w piekarniku.
Natalia, sobie żartujesz ze mnie, czy nie? Nie wiem, czy tak można w ogóle piec taki ten...
Można, bo można robić kąpiele wodne. Jak się piecze sernik albo chleb, to się wstawia w blaszce wodę, żeby tak para była. Zobacz, ile tego śniegu wchodzi. Ja tak ugniatam na maksa.
No. No to widzowie, teraz mamy y, niezły przypał, nie wiem.
Wstawiamy.
Super, co, co, co mam zrobić w sumie? Natalia, wiem, mam jeszcze lepszy pomysł niż ty. Zagotuję śnieg w czajniku. Czaisz? Zagotuję śnieg w czajniku? Co nie można?
Musi być grzałka, tam jest minimum w czajniku. To nie można wstawić.
No to słuchajcie, mamy przypał. A i mamy też dwudziestą pierwszą trzydzieści, więc kolejne losowanie. Tym razem moje, więc naciskamy i sprawdźmy, co będzie miało dla nas koło fortuny. Tak, ugotuj średni garnek śniegu.
O nie!
No dobra, ja w takim razie biorę...
Ups, nasz średni garnek. Tak, by the way, Natalia, tam u ciebie to za bardzo wody nie widać póki co. I słuchajcie, wrzucam jak najwięcej śniegu. Wrzucam tyle śniegu, ile tylko się da. Będę go też ugniatał, żeby, słuchajcie, no weszło jak najwięcej. Dobra, Natalia wyciąga i...
No jest woda.
Ty, no jest trochę tej wody, faktycznie. Okej, zobaczmy, ile tego będzie. O nie, doganiasz mnie, co jest? Dobra, ja mam, jak widzicie, garnek prawie na maksa wypełniony, jest on mega mocno ubity. Nie róbcie tego w domu, naprawdę to jest głupie to, co robimy. Eee, dajmy, wiecie co, na razie na taką dwójeczkę max, żeby nic się z tym nie stało. Okej, no i zobaczymy, czy będzie się roztapiało. Będę kontrolował, słuchajcie, żeby na pewno nic złego się nie wydarzyło. <laughs> Kolejna dostawa.
Pierwsza dostawa.
Natalia, co, lecisz dalej z tym?
No a jak?
Jezu, widzowie, mamy dwadzieścia trzy lata. Co poszło nie tak, powiedzcie? Ja pierdzielę.
Babka śnieżna.
Co tu się dzieje? O tak, zwróćcie uwagę, że już tutaj jest ewidentnie woda, czyli wszystko jest chyba okej. Ale skoro jest już tam na dole woda, to nic tam się nie przypali, więc możemy zwiększyć palnik. No dobra, jak widzicie, chyba wszystko już tam się tutaj tak e, ładnie roztopiło. Poza tą trawą, która pływa, ale nieważne. W takim razie muszę to dobrze zrobić i cyk.
Wow!
O tak, o tak, tyle. Ile jest?
Dużo!
Uhu, nice. Okej, kolejna porcja świeżego śniegu już wyszła z piekarnika, ale Natalia, jest dwudziesta druga zero jeden, musimy się streszczać.
Ale to ja muszę to szybko wlać jeszcze.
Dobra. O, leci, leci, leci. Czy mnie dogonisz? Oby nie, oby nie, oby nie. Uff, dobra. Kurde, ale zbliżasz się. No dobra, Natalia, w takim razie kręć, zobaczymy, co ci wypadnie i co będziesz musiała zrobić, a będziesz mogła wrzucić trzy garście śniegu do środka?
A to takie nieograniczone?
Ograniczone, no garść, nie? Żeby w garści się zmieściło. O, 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 niech ci spadnie. Nie, no błagam cię. Nie wejdzie. No nie, no nie, no nie, co?
Taka?
Cyk, dwa, dobra. I Natalia trzecia, ostatnia. Ja pierdzielę, widzowie, o nie. To jest przesada, to jest przesada. Widzowie, czy to jest garść? Powodzenia z wsadzeniem tego, oho. No i co, trzeba było tyle ładować? O nie, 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 nie.
Robię podkop.
Nie. Żeby to spadło tylko w tę stronę, żeby to spadło w tę stronę, proszę. Patrzcie, co się dzieje, jak to się podniósł poziom wody, tylko tam jest dużo śniegu nieroztopionego w środku jeszcze, więc jak się roztopi, to aż tyle nie będzie chyba.
No właśnie, to jest najgorsze.
Patrz, no i udaje się. O, dobra, to wypadło, to, to, to już nie ma szans. Słuchajcie, Natalia dalej ładuje to do piekarnika. A ja nie mam pomysłu, co mogę teraz zrobić, bo...
Ja mam pomysł. Możesz iść po śnieg, bo właśnie się skończył. A teraz twoja kolej.
No, słuchajcie, minęło trochę czasu, ja oczywiście byłem po śnieg, ale Natalia... Jezu, myślałem, że tutaj jest woda i się przestraszyłem, mówię, co jest grane, ale nie.
<laughs> Ale już blisko jest tego.
Ja ciągle myślałem jakimś nowym sposobem, ale nic mi nie przychodzi do głowy, więc wrócę do pierwszego sposobu, który moim zdaniem był chyba najlepszy, czyli po prostu wyci- wyciskanie ręczne. Okej, wybiła dwudziesta druga trzydzieści. W takim razie czas na moje kolejne zakręcenie kołem fortuny i sprawdźmy, co tym razem będzie, a ben...
Znowu!
No to słuchajcie, znowu piętnaście minut myślenia, co można jeszcze zrobić. Okej, tutaj... Ja pierdzielę znowu, Natalia. Nie, no to oszukujesz system. Nie, ja, ja nie mogę, ja nie mogę patrzeć na to, nie, nie. Nie. Nie, o nie.
Jeszcze dwa.
Widzowie...
Jeszcze dwa.
Ile jeszcze? Widzowie, ja nie wiem, czy zdąży minąć piętnaście minut, zanim ja tutaj zacznę Natalię gonić. No teraz to już chyba tylko i wyłącznie koło fortuny możemy uratować. A co ty jeszcze poza tamtym wyciskasz?
No tak, nie będę traciła czasu.
Ja pierdzielę.
Muszę zdążyć przed losowaniem, żebyś mi nie zabrał mojego słoika.
No, no, chyba nie dasz rady, bo jak widzicie, jest już dwudziesta druga czterdzieści, czyli za pięć minut wracam ja, a za dwadzieścia minut losowanie. O nie! Natalia, chyba masz szansę. Patrzcie, patrzcie, jakie poświęcenie, aż dwie... Co jest grane? Czemu ci to tak leci? Nie, przegapiłem, słuchajcie, ja już wracam. No dobra, w takim razie, słuchajcie, gonimy, gonimy. Nie no, kolejna blaszka jej dochodzi, ja pierdzielę.
O, już nawet gotowa.
Nie, ja, ja nie patrzę na to, ja nie, mo ja nie mogę na to patrzeć. Po, powiedz tylko, czy masz całe. Nie. Nie.
Prawie!
Jest, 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 jest! Za chwilę losowanie, zostało dziesięć minut do losowania. Czy wy to widzicie? Tu jest tyle, a u mnie jest połowa. <laughs> Natalia tam, jak widzicie, ładuje dalej do y, tej swojej blaszki, a ja wiecie co? Chyba liczę na koło fortuny, tak mi się wydaje, że...
Poddajesz się?
No nie poddaję się całkowicie, czekam na koło fortuny, może będzie zamień się z przeciwnikiem. No to za chwilę się przekonamy, jak tylko dobije jedenasta. Tak, słuchajcie, mamy dwudziestą trzecią i wiecie, czemu się cieszę? Bo Natalia tak się skupiła na wyciskaniu, że wiesz, że mogę wziąć tą blaszkę z tym, co jest, nie? I przelać. I już być może, wygra być może wygrała, a teraz jeszcze koło fortuny może wszystko zmienić. Nie wiem, czemu czekałaś na całą, yy, bo o tam trochę ci się już rozpuściło, prawie wszystko. No to teraz chwila prawdy. Yy, pytanie, czy koło fortuny mi pomoże, czy nie?
A teraz ja losuję, tak?
No dobra, mamy koło fortuny, Natalia kręci, proszę, oby było zamień się z przeciwnikiem.
Boję na to patrzeć, nie? Przelej szklankę do przy... Od przeciwnika!
Widzowie, poproszę zniżę w komentarzach e, dla mojej wygranej dzisiaj.
Yy...
To jest tak smutny widok, nie.
O nie!
Uwaga. No myślę, że możemy to chyba uznać, Natalia. W takim razie na tym niestety kończymy odcinek.
Ale ostatnio mam całkiem niezłe szczęście.
Gratuluję. Nie róbcie tego co my, słuchajcie, nie...
Ale w ogóle chciałam tylko powiedzieć, że ty mogłeś użyć patelni, ale to już tak off top.
Nie, nie róbcie tego co my, nie, nie, nie gotujcie śniegu na patelni, nie róbcie nic takiego, ale...
Nie roztapiajcie tyle, bo ręce rip.
Y Właśnie, w zamian za to, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się i do zobaczyska, elo!
<laughs> Pa!